W jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wiarę miał tak wielką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic mi nie pomoże. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie jest bezwstydna, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Po części bowiem tylko poznajemy i po części prorokujemy. Gdy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecinne. Teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno. Wtedy zaś ujrzymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś będę poznawał tak, jak sam zostałem poznany. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy. Największa z nich jednak jest miłość. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana.
Sławcie Pana na cytrze, grajcie Mu na harfie o 10 strunach. Śpiewajcie Mu pieśń nową, pełnym głosem śpiewajcie Mu wdzięcznie. Szczęśliwy naród, wybrany przez Pana, bo słowo Pana jest prawe, a każde jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość. Ziemia jest pełna Jego łaski. Szczęśliwy naród,
Wybrany przez Pana.
błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Panie, niech nas ogarnie Twoja łaska, według nadziei pokładanej w Tobie. Szczęśliwy naród,
Wybrany przez Pana.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać ludzi tego pokolenia? Do kogo są podobni? Podobni są do dzieci przesiadujących na rynku, które głośno przemawiają jedne drugim: przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wyście nie płakali. Przyszedł bowiem Jan Chrzciciel, nie jadł chleba, ani nie pił wina, a wy mówicie, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak wszystkie dzieci mądrości przyznały jej słuszność. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Gdy święty Jan wyjaśnia w sposób taki filozoficzny istotę Boga, mówi: Bóg jest miłością. I często w Ewangelii Jana będzie się do tego odnosił. Gdy będzie mówił o Jezusie, to zauważy w tej wrażliwości swojej to, że Bóg umiłował świat i Syna posłał. To, co Jezus mówi o sobie, to jest moje przykazanie, byście się miłowali. Nie ma większej miłości niż życie oddać. Po tym poznają, że jesteście moimi, jeśli się wzajemnie miłujecie. Na różne sposoby Jan odmienia słowo miłość. A dzisiaj święty Paweł, który w spotkaniu z Jezusem już zmartwychwstałym, gdy go prześladował, nagle zmienia swoje życie, mówi, czym jest miłość. My rozumiemy, że świat żyjących ludzi tu na ziemi, w przestrzeni ciała i różnych doznań, nieraz pojęcia wykrzywia. Dziś też to pojęcie wykrzywił, bo często w relacjach, zwłaszcza młodych ludzi, miłość kojarzy się z emocjonalną bliskością, z seksualną relacją, z byciem z kimś, w kimś zakochanym. Coś tam jakieś styczne są, ale miłość ma zupełnie głębsze znaczenie. I o tym mówi Paweł. To nie jest tak, że miłość w Kościele nazywana jest taka pobożna, a miłość w świecie to miłość. Nie, miłość jest jedna. Nawet jak ktoś to, co nie jest miłością, ją nazywa, to istotą miłości jest to, że jestem dla kogoś. Że mój wysiłek woli, mój wybór woli jest taki, ja tak chcę żyć, by ktoś przy mnie czuł się chciany, kochany. I Paweł o tym mówi, że ona jest najważniejsza. Ta miłość do Boga, czyli tęsknota za tym, by z Nim być i chęć słuchania Jego, nadaje sens wszystkiemu, oczekiwaniu w wierze, w nadziei, nadaje sens zmaganiom, wysiłkom pobożności, umartwieniom, wszystkiemu temu, życiu według przykazań, po to, by być w tej miłości już kiedyś na wieki. I ta miłość jest właśnie taka, łaskawa, cierpliwa, nie zazdrości. A w praktyce wiemy, że gdy jest dwoje ludzi, jak mówimy, zakochanych, czy już żyjących ze sobą, tyle tam jest czasem zazdrości. To nie jest cecha miłości, to jest cecha egoizmu, która towarzyszy czasem zakochaniu czy miłości. Zaborczość, która się przejawia w zazdrości, nieufność, która jest zazdrością. Jeśli kocham, wierzę, że ta druga osoba, ja jej muszę pilnować, że jest mi wierna. Wątpliwość, gdy chodzi o wierność, jest brakiem miłości, a nie jej piękną cechą.
I mówi Paweł dalej, że się nie unosi pychą, że nie jest bezwstydna, gdy dziś piszą o miłości jako jednym wielkim bezwstydzie, wyuzdaniu, kiedy to wszystko przeczy miłości. Jeszcze raz nam to Paweł przypomina, że miłość to nie jest to, co nią chcemy obkleić różnymi znakami serduszek, ale miłość to jest życie dać za kogoś, to przyjąć kogoś z jego biedą, to być przebaczającym, cierpliwym, nie bezwstydnym, niezagniewanym, nie cieszącym się z niesprawiedliwości i tak dalej, żyjącym w prawdzie, znoszącym wszystko. O tym przed chwilą słyszeliśmy w tym fragmencie listu do Koryntian. I teraz, gdy my, szukając wzorów na swoje życie, mamy świadomość, że jeśli kochamy Boga i człowieka, jak nam to Bóg obiecał, będziemy na wieki z Nim żyć i wiemy, że przejdziemy przez tą ziemię, umrzemy, choćbyśmy nie wiem co robili, stąd odejdziemy, ale będziemy żyć wiecznie, jeśli kochamy, będziemy wiecznie szczęśliwi, to chcemy według tego żyć, jak Paweł mówi, kochać łaskawie, cierpliwie, bez wstydu, bez wyuzdania, bez gniewu, przebaczając, będąc sprawiedliwym, żyjąc w prawdzie i tak dalej. I świat się będzie śmiał. I o tym Jezus z kolei mówi, gdy On głosi Ewangelię, Syn Boży, to powątpiewają, to nie chcą Go słuchać. I mówi o tym, jak Jan był surowy, nie jadł, żył w postach, to mówili, że go zły duch opętał. Jak Jezus przesuwa akcent, by się nie skupili tylko na praktykach umartwienia czy pobożności, ale mówi o miłości, to mówią, że to przyjaciel celników i grzeszników, gdy idzie do człowieka poranionego przez grzech. Ale mówi, ale dzieci mądrości przyznały jej słuszność. Mądrością człowieka jest dokonywanie wyborów. I tak jak miłość nie jest uczuciem, zakochanie jest takim zauroczeniem, ale miłość jest aktem woli. Choćby strasznie mnie to kosztowało, ja chcę być wierny, ja chcę życie dać. Maryja nas tego uczy. U stóp krzyża ta miłość nie była pełna pięknych, wzniosłych uczuć, ale była przepiękna przez wierność. Miłość Boga, który życie na krzyżu dawał, jest taka. I my, patrząc na ten wzór, chcemy tak żyć i wtedy świat będzie mówił, że to głupie. Ale mądrzy ludzie, którzy rozpoznają swoje wieczne przeznaczenie, przyznają nam rację. W świecie będzie często starcie między mądrością świata, która jest głupstwem u Boga, i między mądrością Boga, którą świat odrzuca, bo jest mało przyjemna, gdy się trzeba zmagać. Ja muszę dokonać wyboru. Jeśli tu przychodzę, to jakbym zaczynał wybierać. Chcę posłuchać tego, co Bóg mówi. Chcę tak kochać, jak On mnie ukochał. Nie w egoistycznym szukaniu przyjemności, ale w byciu dla kogoś, w szukaniu prawdy, w przebaczeniu, w służbie.
Potrzebuję siły, bo sam nie dam rady, więc korzystam z miłosierdzia, by Bóg mnie z grzechu obmywał, idę do sakramentu pokuty i karmię się Bogiem, by jak On dać się złamać i dać na pokarm. To musi boleć. Miłość, która szuka tylko przyjemności, zamieniła się dawno w egoizm i ma sztandar miłości, choć jest egoizmem. Jeśli kocham, to wiem, że to tu na ziemi boli, że to jest trudne, że są piękne chwile, że jest pokój serca, ale że to kosztuje czasem ogromnego zmęczenia. Ale to jest mój wybór. Więc jestem tu jako człowiek, który mówi Bogu, chcę kochać. A Jezus mówi, to popatrz na mnie. Nie ma większej miłości jak ta, gdy się życie oddaje. Nie muszę może umrzeć, ale powoli oddawać moje przyjemności, moją radość, moje życie, by poczuć smak, że ja potrafię kochać, że jestem do Boga podobny. Jezu, który nas umiłowałeś aż po krzyż, aż po oddanie życia, daj mi chociaż tyle łaski, bym zrobił pierwszy krok, bym spróbował życie dać, bym spróbował zrezygnować z czegoś, co jest moim egoizmem i stał się do Ciebie podobny, by ktoś patrząc na mnie uwierzył, że miłość istnieje, by chociaż odrobinę wokół mnie świat stawał się lepszy. Amen.